dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku jacht Polonez z samotnym żeglarzem Krzysztofem Baranowskim na pokładzie przeciął na Atlantyku swój kurs, zamykając wokółziemską pętlę. Trasa rejsu wiodła z Plymouth w Wielkiej Brytanii do Newport w Stanach Zjednoczonych w ramach regat Ostar siedemdziesiąt dwa, a następnie do Kapsztadu, trasą ryczących czterdziestek do Hobart, wokół przylądka Horn, który pokonał jako pierwszy polski samotny żeglarz. Kolejnymi portami było Stanley na Falklandach i Plymouth. Trasę z Hobart do przylądka Horn Baranowski pokonał w ciągu czterdziestu pięciu dni, bijąc o siedem dni rekord prędkości przebycia Pacyfiku, ustanowiony w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym przez Francisa Chichestera. dwudziestego trzeciego czerwca Krzysztof Baranowski i jego Polonez wrócili do Świnoujścia.